Dzień dobry Państwu, Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Proszę Państwa, dzisiaj już ostatni materiał z cyklu Męczenie Krugerrandów w poszukiwaniu błędów menniczych. Po prostu nie to, żebym... Skończyły mi się po prostu przykłady. Może nie to, żebym mnie znudził ten temat, bo generalnie temat błędów menniczych jest dość ciekawy. Proszę Państwa, działa czat, więc można pytać, jeżeli ktoś ma jakieś pytania. Wczoraj w społeczności pojawił się film dla wspierających, na którym poruszam temat nowej książki, zresztą bardzo ciekawej książki, tak jak się wydaje. Książka ma 320 stron. Dostałem jej streszczenie, w związku z tym pokazałem wspierającym. Dość ciekawe spostrzeżenia poczynili, więc też będę chciał Wam o tym opowiedzieć. Ale to, no to tak w przyszłości. A teraz, ponieważ już minęła 7:30, więc możemy zająć się tym Krugerrandem, a właściwie to dwoma Krugerrandami, bo to, co widzicie tutaj, to są dwa Krugerrandy i one zostały wybite, czy rewers został wybity tym samym stemplem, tylko na różnym etapie zużycia. I są tutaj błędy mennicze, które na jednej z monet nie występują, na drugiej one są, czyli stempel uległ degradacji w wyniku procesu, w wyniku tego, że go stosowano w procesie menniczym przez długi okres czasu. Jest także jeden błąd, który rozwijał się w miarę zmiany kondycji, w miarę zmiany jakości stempla. Niestety nie wygląda to na zdjęciu najlepiej. Podczas obserwacji takich mikroskopowych lepiej można było to wychwycić, ale niemniej jednak wydaje mi się, że będziecie w stanie się zorientować, o co mi tutaj tak naprawdę chodzi, o jakich błędach mówimy. No i zobaczmy sobie, Krugerrand jak Krugerrand. Nic specjalnego. Mam te zdjęcia w kilku rodzajach oświetlenia po to, żeby ewentualnie lepiej było to widoczne, chociaż i tak oko ludzkie widzi więcej pod mikroskopem niż aparat fotograficzny. Mam takie wrażenie. Tutaj mamy błąd polegający na dodaniu metalu, czyli w tym miejscu na cyfrze 9 Uszkodzeniu uległ stempel i w związku z tym no, powstała taka górka powyżej, jeszcze powyżej powierzchni, najwyższej tej powierzchni cyfry. No i jak się okazuje, ten błąd ewoluował, czyli stempel wykruszał się w miarę pracy i tutaj, właśnie tutaj nie najlepiej to wygląda, ale ten obszar podniesiony jest już znacznie wyższy, większy, wyższy na tym stemplu. Może spróbujmy zobaczyć to na drugiej fotografii. Tutaj widać to dobrze, natomiast no, tu właśnie jest ten sam problem. Dlatego właśnie najlepiej do oglądania, o tutaj widać lepiej, że ten podniesiony obszar jest znacznie większy. Po prostu systematycznie w miarę używania stempla metal, z którego był zrobiony, wykruszał się. Systematycznie za każdym razem on ulegał coraz większej degradacji, no i ten błąd menniczy się powiększał. Słuchajcie, takie błędy jak te, które ilustrują zużywanie się stempla menniczego, szczególnie przy monetach, które są monetami obiegowymi, wyłapanymi z obiegu, to są bardzo cenne okazy z punktu widzenia numizmatyki. Nawet monety, które powiedzmy byłyby bardzo tanie, nawet z tymi błędami, to jeżeli ktoś zbierze serię, to rzeczywiście można tutaj liczyć na dość duże zwiększenie wartości takiej kolekcji składającej się z kilku monet. Oczywiście Krugerranda to nie dotyczy, dlatego że Krugerranda nie trzeba wyłapywać z obiegu. Z reguły jak stakerzy kupują, to no może nie z reguły, ale są stakerzy, którzy powiedzmy kupują całe tuby mennicze, które są pełne monet z tego samego stempla. W związku z tym łatwo jest takie błędy wyłapać. Więc znowu, to jest znowu coś, co jest drogie normalnie w numizmatyce. Okazuje się, że w stakerstwie jest bardzo tanie i w związku z tym można zrobić sobie piękną kolekcję błędów menniczych, za które nie trzeba dodatkowo płacić, które po prostu można sobie zbierać, można się cieszyć posiadaniem takiego zbioru. Zobaczcie tutaj w tym obszarze widać było, że najprawdopodobniej ten stempel był krzywo zamontowany z jakichś przyczyn, albo nie był odpowiednio wyjustowany, być może nie był przykręcony właściwie, coś tutaj się działo, bo popatrzcie, że degradacja tego stempla następująca z tej strony jest większa niż w innych miejscach na stemplu.
Stempel się nierównomiernie zużywał. W związku z tym z tej strony, gdzie jest cyfra 75, musiała działać większa siła. W związku z tym widzimy zdeformowaną całkowicie cyfrę 5. Ona jest rozciągnięta i ma zbyt małe, znaczy zbyt jest, no, zmieniła po prostu swój kształt, rozciągnęła się. Tak samo zmieniła kształt litera D. To też tak nie powinno wyglądać. A do tego powstała duża ilość tych, no, takiego obrazu właśnie tej degradacji stempla, o którym mówiłem Wam wczoraj. Tutaj na tym Krugerrandzie nawet jest to lepiej widoczne niż na Krugerrandach, które pokazywałem Wam wczoraj. Tych rzeczy nie obserwujemy tutaj. Tutaj nie ma tych problemów, czyli tutaj widać, że ten stempel był jeszcze stosunkowo nowym stemplem. Tutaj widać tylko ślady lustra menniczego i generalnie stosunkowo mało zdeformowaną literę E. Ta litera E już jest zdeformowana w pewien sposób. Takie deformacje liter, ewentualnie deformacje gwiazdek, na przykład typowe dla 20-dolarówek, deformacji gwiazdek, są właśnie związane z zużywaniem się stempla. I zobaczcie teraz na drugiej monecie, jak wygląda litera E. Jak ją tutaj rozciągnęło i jaka jest zdeformowana. I popatrzcie, tutaj jest też błąd stempla, też wykruszenie materiału. Nie zauważyłem tego wcześniej, widzę to w tej chwili. Koło litery E po prawej stronie i na tej drugiej monecie jest dokładnie uszkodzenie, tylko też tak jakby bardziej wyraźne. Ono jest ostrzejsze. To też świadczy o tym, że ta odbitka, ta moneta została wykonana stemplem, który był jeszcze w lepszym stanie. To wykruszenie było bardzo świeże, a później kolejne monety, które były wybijane przez ten stempel, spowodowały, że to uszkodzenie się stempla się zwiększyło i stało się takie bardziej, no, bardziej powiedzmy miało miękkie krawędzie, bo tak to tutaj wygląda. Poszukajmy sobie czegoś jeszcze. Litera U. To też jest właśnie charakterystyczne dla uszkadzającego się stempla. Zobaczmy, co my tutaj jeszcze mamy. No tutaj to samo, rozciągnięta jedynka, rozciągnięta literka O, literka Z, no i też ślady właśnie takiej degradacji. Tutaj też, popatrzcie, F nie pasuje tak jakby do litery I, jest zbyt wysokie. Zobaczmy, jak to wygląda na drugiej monecie. Tutaj też to F jest za wysokie.
Ale wydaje mi się, że ono nie jest aż tak rozciągnięte. Tutaj tak, litera I, F i I uległy rozciągnięciu no, w wyniku tego procesu menniczego, w wyniku tego, że stempel jest cały czas poddawany tym siłom związanym z tłoczeniem i te siły powodują abrazję stempla, która no właśnie w ten sposób można ją obserwować na monetach jako błąd menniczy. Zobaczmy sobie fotografie, które tutaj jeszcze mamy. Może na tych innych fotografiach będzie widać lepiej pewne. Tutaj mało co znajdziemy, bo tutaj jeszcze jest w miarę to wszystko się jeszcze trzymało. Czasem można właśnie nawet oglądając po raz kolejny, no oczywiście odcisk palca, popatrzcie, jak wygląda odcisk palca po latach. To jest też, jak się mówi, a tam nie ma problemu, możesz sobie dotykać monety, szczególnie złote. No widzicie, nie bardzo, bo okazuje się, że odcisk palca powoduje nierównomierne śniedzienie monety w tym miejscu i ten odcisk palca staje się bardzo dobrze widoczny. Więc też trzeba pamiętać o tym, że numizmaty, nawet złote, nie są odporne na dotykanie, na odciski palca. One potem zostają już na zawsze na tej monecie, nie da się tego w żaden sposób usunąć. Jeżeli ktoś zacznie czyścić monetę, no to wtedy monetę zniszczy, no bo będzie miał monetę czyszczoną. Wiadomo, że to nie dotyczy monet wykonanych z czystego złota, dlatego że tam nie będzie miało co śniedzieć na powierzchni monety. Tam nie ma materiału, który może zaśniedzieć, ale no wiadomo, Krugerrand nie jest wykonany z czystego złota, w związku z tym ten proces tutaj zaszedł i ewidentnie widać ten odbity paluch na powierzchni monety, szczególnie właśnie w tym oświetleniu. Zresztą popatrzcie, tutaj jest drugi. No, Krugerrandów nikt tam specjalnie nie oszczędza. Tutaj jeszcze jest jeszcze inne oświetlenie. Może zobaczymy coś więcej. Tu już raczej nie. Tu nawet chyba gorzej widać te błędy w tym oświetleniu. No i to słuchajcie, tyle. To bardzo ciekawe, bardzo ciekawe okazy udało mi się właśnie znaleźć tam w kilku kolekcjach, które oglądałem, w kilku stakach, które przyniesiono mi do sprawdzenia. Dlatego chciałem się tym z Wami podzielić. Jeżeli macie jakieś pytania, to możemy porozmawiać na czacie. Myślałem, że tu dłużej, więcej czasu zejdzie z omawianiem tych błędów, ale akurat jakoś tak wyszło. Najwyżej skończymy dzisiejszego live'a wcześniej.
To już ostatnie błędy, chociaż jak widzieliście, mam klaser pełny falsyfikatów, więc będziemy sobie te falsyfikaty omawiać po kolei wszystkie. Także może potem razem zmontuję się to w jakiś większy materiał, który będzie pokazywał, jak radzić sobie z falsyfikatami, nawet takimi najprostszymi falsyfikatami, które można znaleźć na rynku i które mogą spowodować straty u kolekcjonerów lub stakerów. Albert, witaj, fajnie, że jesteś. Tomasz, witaj, miło Was widzieć. Musashi też cześć, socjalistyczny nawóz. Robo, proszę, Kevin. Sporo osób się pojawiło. No i oczywiście sportowy, witaj. Monety przed i po wykruszeniu. Ciekawe jeszcze musi wyglądać moneta w momencie ukruszenia i okruszek niezauważony odciska się na kolejnych sztukach. Tak, to też jest bardzo ciekawy błąd menniczy, w którym właśnie to się nazywa stack through, czyli odbitka przez coś. To mogą być różne rzeczy, nawet widziałem odbitki przez kawałek materiału. Przy czym osobiście mam wątpliwości, czy rzeczywiście jakaś szmatka się, którą, nie wiem, tam konserwator zostawił w maszynie, ona się gdzieś tam zawinęła, czy po prostu to jest błąd, który został zrobiony specjalnie przez kogoś po to, żeby zrobić sobie numizmat, bo to też tak mogło wyglądać. Ale właśnie takie stack through przez kawałek ukruszonego stempla jest dość, dość ciekawe. Zdarza się też, że jest błąd planszety, który powoduje wykruszenie planszety i wtedy kawałek planszety odpada. I jeżeli, ponieważ niektóre monety bije się kilkukrotnie, jest kilka uderzeń stempla po to, żeby wybić monetę, po prostu wtedy na ten stempel jednorazowo działają mniejsze siły, w związku z tym stemple się mniej zużywają i rysunek monety jest lepszy. W związku z tym taki kawałek ukruszonej planszety może odpaść i zostać wbity w monetę w innym miejscu. I wtedy na monetach się znajduje właśnie coś, co może niedoświadczonych numizmatyków wprowadzić w przekonanie, że to jest odlew, bo to bardzo podobnie wygląda do rzadzizny odlewniczej, ale tak naprawdę to jest materiał z tej planszety albo z innej planszety, która akurat była wcześniej w tym stemplu, i to jest kawałek metalu, który zostaje wbity w planszetę w jakimś innym miejscu. Czasami to jest tak, że na przykład fragment litery zostanie przemieszczony I to taki fragment, że można go rozpoznać, o jaką literę chodzi, albo cyfry, fragment. No i wtedy taki błąd menniczy też jest jako bardzo rzadki, wyceniany bardzo wysoko na rynku. Przy czym to no, są znane kolekcje, są fotografie takich monet. Przy czym ja osobiście nigdy nie widziałem, bo to znaczy jedynie na fotografii. Osobiście nikt mi nie przyniósł monety, która miałaby taki błąd właśnie z przemieszczoną całą literą w inne miejsce albo fragmentem, dużym fragmentem litery. Z reguły to są jakieś małe kawałeczki, które są przemieszczane, wtedy można to na monetach zobaczyć. Jak będę miał przykład i klient pozwoli to uwiecznić na fotografii, to Wam oczywiście pokażę. Kevin, tak, witaj Kevin, witaliśmy się już. Widzę, że dzisiaj nie jesteście zbyt gadatliwi. W takim razie kończę tą transmisję. Bardzo dziękuję wszystkim za uwagę. Zapraszam na 17:05 na transmisję, tą taką główną, codzienną transmisję. No i w ciągu dnia odbędzie się transmisja z najnowszymi informacjami, przy czym będzie to transmisja wyłącznie dla wspierających, tak jak Wiktor. Witaj Wiktor, masz pytanie? To pisz pytanie. To pisz oczywiście, odpowiem Ci, mam jeszcze chwilę czasu. Bo postanowiłem, że te transmisje z najnowszymi informacjami będą w tym momencie robione wyłącznie dla wspierających, żeby to wspierający wiedzieli więcej o tym, co dzieje się w branży. Czy jakaś tam mennica jest bardziej, jest ok? Nie wiem, ja nie kupuję w mennicach nic, więc ja Ci nie odpowiem. Sprawdź sobie, znaczy generalnie powiem Ci tak, kupowanie wysyłkowo jakiegokolwiek złota, szczególnie lokacyjnego, jest głupotą w mojej ocenie. Po prostu. Idź na miejsce, weź do ręki to, co weźmiesz do ręki, sprawdź sobie, zapłać za to i wyjdź z tym ze sklepu. Bo jakiekolwiek tam wysyłanie wysyłkowe, potem gdzieś to albo zginie złoto, albo zginą pieniądze, będziesz miał pretensje do całego świata, że właściwie nie wiadomo co, a tak naprawdę będziesz sam sobie winny. Więc tak jak wszyscy ci, którzy tracą pieniądze, bo gdzieś tam wysyłali. Była ta mennica 24, teraz jest kolejna Kolejna tam srebro do domu, tak, czy złoto do domu, jak to się tam nazywało. Kolejna afera, po drodze jeszcze z działalności kantorowych była afera cinkciarz.pl, która właściwie cały czas trwa. Konotoksja tam wiadomo, oskarża wszystkich o problemy, swoje własne problemy finansowe, a tak naprawdę oszukali gigantyczną ilość ludzi. No i dlatego ja ci radzę, po prostu idź do sprzedawcy, zobacz co ma, kup to co ma, jedź do domu z tym co kupiłeś. To jest najbezpieczniejsze dla ciebie. Ghost Hunter, witaj. Sportowy. Strasznie niepłynna jest granica wyznaczająca czas użyteczności stempla. Życie monety jest zależne od jakości stempla. Stempel jest duszą monety, dusza umiera, stempel, moneta przestanie istnieć. Znaczy to nie, chyba to tak nie działa. Moneta przeżywa o wiele więcej czasu na rynku niż stempel w pracy. Granica jest niepłynna, dlatego że granica zależy od procesu technologicznego i od tego, jak jest wyjustowana maszyna. Jeżeli stempel będzie źle założony, jeżeli będzie niedokręcony, będzie się przemieszczał, jeżeli będzie krzywo założony, jeżeli będzie za wysoka siła bicia ustawiona na stemplu, no to wtedy stempel będzie ulegał bardzo szybkiej degradacji. Jeżeli wszystko będzie ustawione idealnie, no to wtedy stempel wytrzyma więcej. Proces bicia wszystkich monet to jakby jedno życie. No nie wiem, czy można. Po prostu proces technologiczny. To tak widzę, tak romantycznie dość. Aha, sportowy poeta Albert napisał. Okej, słuchajcie, dzięki za uwagę. Do